Cześć, siemanko, mordeczki, z tej strony mister Bartek Gaming, witam na kolejnym odcinku z eliminacji do Mistrzostw Europy dwa tysiące dwadzieścia i po tym odcinku będzie jeden dzień przerwy, ponieważ dzisiaj kończymy grupę A. Kończymy mecze z marca grupy A. Będzie jeden dzień przerwy, będzie The Hunter. Oczywiście nie będzie przerwy na tym kanale, będzie The Hunter. I aktualnie mecze układają się tak. Anglia, Czechy. Czechy wygrywają dwa jeden. Bułgaria, Czarnogóra. Czarnogóra wygrywa jeden zero. Anglia, Czarnogóra dwa zero wygrywa Anglia. I dzisiaj mamy mecz Kosowo, Bułgaria, czyli Kanada zamiast Kosowo i oczywiście Bułgaria. E, ustawienia gry, oczywiście gramy na zawodowcu, cztery minuty połowa. Gramy. Dobra, możemy sobie lecieć. No i zobaczymy. E, oczywiście grupy, grupę macie A, macie w opisie, pod spodem.
Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowej.
I ja już się wyciszam i posłuchajcie sobie Darka Szpakowskiego i Jacka Laskowskiego.
To spotkanie towarzyskie, ale jestem przekonany, że emocje gwarantowane. A to spotkanie będą komentować Darek Szpakowski i Jacek Laskowski.
Dobra. Kanada w, czar- w czerwonych, Bułgaria w zielonych.
Następni piłkarzy to też
Bułgaria jak na razie ma tylko chyba trzy punkty.
na zasadzie jedynie częstszych występów w kadrze.
Nie, ma zero punktów czarny, Bułgaria.
W dzisiejszym spotkaniu Kanada zagra przeciwko Bułgarom. Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden, a więc trener stawia dzisiaj na defensywę.
Ideą tego systemu jest wyłączenie z gry zawodników ofensywnych rywali i odcięcie ich od podań. Tempo gry często zależy od defensywnego pomocnika, który kontroluje przestrzeń przed polem bramkowym i rozpoczyna wyprowadzanie piłki.
Spójrzmy na ustawienie gości. Mamy tutaj, Jacek, układ cztery pięć jeden, ale ze środkiem ciężkości przesuniętym do przodu.
Ofensywny wariant tego ustawienia zakłada ścisłą współpracę dwójki pomocników z jedynym napastnikiem. Jednocześnie zagęszczenie środka pola pozwala skutecznie rozbijać ataki rywali.
Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywala.
No i ma dziesięć minut meczu, no jak na razie to tylko ja tutaj próbowałem e, inaczej trochę rozegrać ten mecz.
Ależ pechowe podanie i strata.
Oj, trochę coś jest...
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Czekamy na dośrodkowanie. Iwan Popow! Ajajajaj, kompletnie spudłował.
Dobra, jakoś tam widzicie.
Z takiej odległości technicznym strzałem powinien bardziej zagrozić bramce. Fatalnie się zachował w tej sytuacji.
Steven Victoria. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Prostopadłe podanie. Szansa! I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Zdecydował się na strzał.
No i niestety Bułgaria prowadzi jeden do zera w dwudziestej minucie.
jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni to obraz gry.
No i oczywiście ja się też kanału tutaj nie poddam, bo oczywiście może Kosowo było słabą ekipą, ale może tutaj zachwycić.
Na pewno jedna drużyna będzie miała nadzieję, druga będzie prowadzić. Przysłuży się do dramaturgii spotkania.
Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Simeon Sławczew. Sporo miejsca na skrzydle. Dogranie na bliższy słupek. Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania. Świetne podanie za plecy rywali. Na dalszy słupek posłana piłka. To było ładne dośrodkowanie, ale niestety niecelne. Manolew. Simeon Sławczew. Popow. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Złapał piłkę, koniec zagrożenia. Wybijają teraz do przodu. Atakują wzdłuż bocznej linii.
Dobra, mamy rzut wolny.
Rozpoczną od rzutu wolnego. Słusznie, zamiast sięgnąć po kartkę, tylko upomnienie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
Nie wiem, kogo trzeba, ale dostanie kartkę.
A, była próba na bramkę. To niestety nam się nie udało. I ogólnie może coś mi zaczyna katar łapać.
Strata, co zrobi przeciwnik?
Ogólnie wczoraj na kanał mister Bartek Vlog wleciał mm,
Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej drużyny, decyzja zgodna z duchem gry.
vlog z siewu łubinu, więc zapraszam was tam serdecznie też.
No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać.
No i oczywiście zachęcam was do zasubskrybowania moich wszystkich trzech kanałów.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Lecimy na każdym po dziesięć subów.
Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców.
I Kosowo! I Kosowo wyrównuje jeden jeden.
I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Czyli Kanada jest jeden jeden, ale pomiędzy Kosowo a Bułgarią cały czas remis.
Ten mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Ależ się popisali.
Zobaczcie tutaj taką bramkę, powtórka.
Postawili na swoim i doprowadzili do remisu. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje?
No tutaj na pewno reprezentację Kosowo tutaj nic nie tak nie, no.
Milanow,
Więc tutaj próbuję jeszcze tą bramkę strzelić do przerwy.
Lali, Davis.
Już blisko pola karnego. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Simon Sławczew. Milanow. No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy. Skończyła się pierwsza połowa meczu towarzyskiego. Oba zespoły pokazały trochę ciekawych
Więc później będziemy mieć w następnym, no przecież teraz mamy, dzisiaj jest środa, w piątek dostaniecie The Huntera, w niedzielę dostaniecie mecz
Selekcjonerzy zabudowa. Nie można mieć chyba żalu, teraz przeszedł piłkę.
Okazał się bardzo dobry, trudny obronić strzał.
Portugalia-Ukraina, później będzie Luksemburg-Litwa, Portugalia-Serbia i Luksemburg-Ukraina.
Pewnie nadzieję na cały
No i później grupa C, D, E, F, G, H, I, J. I J. Dobra. Lecimy sobie dalej.
Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę. Popow dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi. Nieudany strzał, ale szuka, szuka kolejnego trafienia.
I tam mamy tych minutek? siedem minut, tak?
Rzadko jest tak, że to strzał to gol, ale dobrze, że próbuje.
Yy.
W końcu coś wpadł.
Poczekajcie. Dobra, podam do bramkarza. I teraz? O! Lepszy jest widok. Dobra. I lecimy po drugą bramkę Kanadą.
Nikt teraz nie przeszkadza. Walet. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym.
Pomruk niezadowolenia na trybunach. Ewidentnie kibice liczyli na rzut karny, ale sędzia zdecydował inaczej.
Popow. Niestety stracił piłkę. Walet. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
Mogą w angielskim stylu spróbować dalekiego wrzutu w pole karne rywala. Trener wykorzystuje rezerwowego. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Simon Sławczew. Manolew.
Popow. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Pressing ze strony rywali. Dobry przechwyt na połowie. Uderza! Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. No, piłka oddana w zasadzie. Za linię obrony bardzo sprytnie. Zagrywa do tyłu, do kolegi.
Ale dobrze się tutaj Kanada broni, czyli Kosowo się dobrze broni przed Bułgarami.
Kapitalnie to obronił. Choćby musi być bramka.
Znakomita interwencja bramkarza z takiej odległości.
Bułgaria też ma swój pierwszy mecz przegrany, więc no tutaj też Bułgaria próbuje strzelić tą bramkę wyrównującą.
Będzie strzelał? No nie, nie wierzę. Bramkarz nawet nie musiał nic kombinować.
Uderzenia z woleja do łatwych nigdy nie należą, ale tutaj zupełnie źle ułożył stopę. Sam wie, widać po jego minie, że powinien to zrobić lepiej.
Uj, Boże, pomyliłem mi się kolory.
Pięknie go dostrzegł. To była niezła próba. Chcą wyjść na prowadzenie.
Dobra, mam piętnaście minut jeszcze, czyli musimy ten wynik, jeżeli chce Kanada tutaj zremisować ten mecz, to...
Steven Victoria.
Poczekaj! Dobra, sorry mordeczki, mecz kończy się remisem. Na razie, trzymajcie się, cześć.